Czym był węzeł gordyjski, jego ówczesne i dzisiejsze znaczenie? Oczywiście dzisiaj, kiedy mówimy o węźle gordyjskim, mamy na myśli coś, jakiś problem trudny do rozwiązania, wręcz niemożliwy do rozwiązania. Kiedy mówimy o takim określeniu jak przeciąć węzeł gordyjski, mówimy o rozwiązaniu problemu bardzo prostym, wręcz takim banalnym. A sam węzeł gordyjski był to bardzo kunsztownie i w bardzo skomplikowany sposób związany węzeł łączący jarzmo i dyszel wozu królewskiego, wozu, który był darem dziękczynnym, religijnym od frygijskiego króla Gordiasa, bądź też od jego syna. I był to dar do świątyni, dla świątyni Zeusa w Gordion w Frygii. I według legendy, według wyroczni, osoba, która rozwiąże ten węzeł, albo zostanie władcą samej Frygii, albo też będzie mogła zdobyć teren Azji. Że rozwiązanie, rozsupłanie tego węzła będzie oznaczało, że osoba, która tego dokonała, ma umiejętności, siłę, żeby zdobyć całą Azję. W 333 roku przed naszą erą Gordion został zajęty przez Aleksandra Wielkiego, który kiedy dowiedział się tylko o tym, że istnieje takie coś, że jest ten węzeł i jest przekaz, że ten, kto go rozwiąże, będzie olbrzymim zdobywcą Azji, postanowił go rozsupłać. Ale kiedy go zobaczył, stanął przed dylematem i postanowił to zrobić w taki troszkę inny sposób. Według jednych podań po prostu rozciął go mieczem. Dobył miecza, ciachnął i go rozciął. Według innych przekazów po prostu wyciągnął dyszel, rozłączając wóz. Chociaż w większości omówień mówi się o przecięciu mieczem. No i w ten sposób udało mu się rozsupłać, przeciąć węzeł gordyjski, no i doszło do spełnienia się tego, można powiedzieć, przekazu. Naprawdę zdobył olbrzymi teren Azji. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.